Funkcja Extrude polega na wyciągnięciu geometrii ze szkicu. Możemy wybrać to w oknie głównym, możemy też wybrać w drzewku operacji. I zacznijmy od wyciągnięcia w kierunku pierwszym. Mamy takie opcje jak blind. Wyciągnięcie na określoną wysokość, możemy wpisywać z ręki, możemy manipulować suwakiem. Wektor wyciągnięcia możemy określić za pomocą szkicu, czy też krawędzi na bryle. Through all jest to wyciągnięcie przez wszystkie bryły, jak widać minęło bryłę niebieską, zakończyło na bryle szarej, ale jak widać pominęło wszystkie powierzchnie. Do powierzchni pomarańczowej nawet nie dotarło. Tak samo w drugim kierunku, przez wszystkie do bryły małej. Up to next, w tym kierunku do bryły niebieskiej, bo jest pierwsza napotkana na drodze, ale jeśli odwrócimy kierunek, nie widzimy żadnego rezultatu, ponieważ bryła mała ma mniejszą powierzchnię przecięcia niż wyciągana geometria. SolidWorks nie jest sobie w stanie tym poradzić, dlatego nie mamy żadnego rezultatu w widoku. Dlatego nie mam żadnego rezultatu. Up to vertex, do punktu. Punkt może być określony za pomocą punktu na szkicu, linii, punktu na bryle, czy też punktu na powierzchni. Up to surface, do powierzchni, czy też do ściany. Offset from surface, offset od powierzchni 10. W danym kierunku możemy zmienić zsunięcie ujemne, czy też dodatnie. Jest tutaj opcja Translate Surface, która polega na odsunięciu od powierzchni, ale gdy odsuwamy od powierzchni, krzywizna odsunięcia się zwiększa. Jeśli chcemy zachować krzywiznę początkową, tylko odsuniętą o 50 mm, w tym przypadku musimy kliknąć Translate Surface i mamy taką samą krzywiznę jak krzywizna bazowa. Up to body, bardzo prosto, do danej bryły. Jeżeli bryła ma skomplikowaną krzywiznę, czy też powierzchnię, do której wyciągamy, odwzoruje dokładnie tą samą powierzchnię. I midplane 50 mm, co oznacza, że wysokość bryły ma 50 mm i jest ona symetrycznie odsunięta od powierzchni bazowej 25 mm na plus i 25 mm na minus. Mamy opcję pochylenia do wewnątrz, możemy zmienić to, tu manipulujemy kątem pochylenia. Możemy też stworzyć wyciągnięcie w obydwu kierunkach, na przykład tutaj dajemy opcję blind, w drugim kierunku klikamy, zaznaczamy tą opcję. Opcje wyciągnięcia są takie same jak w poprzednim kierunku. Jest tutaj dodatkowa opcja, że na przykład pochylenie możemy kontrolować oddzielnie Lub też możemy się pozbyć pochylenia. Opcja from, czyli skąd zaczynamy nasze odsunięcie. From sketch plane, czyli od płaszczyzny szkicu. From surface, gdzie kształt powierzchni jest odwzorowany w jednym i w drugim kierunku, na początku, jak i na końcu wyciągnięcia, od ściany, czy też od płaszczyzny. Vertex, od punktu na szkicu, punktu bryły, czy też punktu powierzchni i offset, odsunięcie od płaszczyzny początkowej. Sketch plane. Funkcja Merge Results. Zasada odnośnie Merge Results, czyli połącz bryły. Zasada jest taka, żeby połączyć bryły, bryły muszą się przecinać. W tym przypadku dla pokazania tutaj klikamy Select Bodies, połączymy z bryłą niebieską i połączymy z bryłą dużą u góry, co w rezultacie da nam, że bryły koloru niebieskiego są połączone razem, bryła szara mała jest oddzielna. W przekroju bryła jest pełna, połączona. Nawet widzimy, że się nie zgrywa. Jeżeli chcemy edytować funkcję wyciągnięcie, klikamy prawym, Edit Feature. I ostatnią funkcją będzie funkcja Thin Feature, gdzie tworzy nam bryłę. W tym przypadku odsuwa nam o 10 mm geometrię na zewnątrz, czy też do wewnątrz. Mamy opcję Midplane, gdzie robi to symetrycznie do wewnątrz i do zewnątrz. Tutaj nam się zmienia. Two Directions, takie obydwa kierunki specyfikujemy bezpośrednio z ręki według naszego uznania. Wynik tego połączenia jest taki, że w środku mamy pusto.